Telewizja regionalna Krajna TV. Od teraz w gminie Gostycyn.
Kiedy wreszcie należy spodziewać się remontu drogi wojewódzkiej 237? Chodzi o drogę relacji Czersk-Mąkowarsko, ale głównie o jej część przebiegającą przez gminę Gostycyn. Mieszkańcy i kierowcy oczekują na jej remont już bardzo długo, a Rada Gminy Gostycyn wypracowała nawet stanowisko, w którym apeluje do marszałka o pilne zajęcie się tą sprawą. My sprawdziliśmy, czy w najbliższym czasie można liczyć na jakieś decyzje i konkrety.
Nie jest tajemnicą, że ogromna liczba dróg wojewódzkich w naszym regionie jest w fatalnym stanie. Dotyczy to takich dróg jak na przykład 241 łączącej Tucholę z Sępólnem Krajeńskim czy 189 w kierunku Złotowa. Wśród nich jest także droga 237 relacji Czersk-Mąkowarsko, o remont której apeluje nie tylko Rada Gminy Gostycyn, ale także Rada Powiatu Tucholskiego. Na niedawnym spotkaniu z mieszkańcami Więcborka marszałek Piotr Całbecki sporo mówił o drogach w powiecie sępoleńskim. Przetargi mają być ogłaszane już na początku przyszłego roku.
Droga ta 189, czyli tu z Więcborka do granic województwa, jest ujęta w uchwale zarządu o tym, w której to uchwale zmieniliśmy najpierw program modernizacji dróg, no i dzięki temu w ramach tego programu, który nazywamy takim planem spójności komunikacji, została ta droga ujęta do realizacji. No i cała 241, bo ta droga musi być zrobiona na całej długości. Więc równolegle, niezależnie skrzyżowania, ale równolegle ogłosimy przetarg na zrobienie tej drogi. No i nie będę mówił dokładnie daty, kiedy ogłosimy przetarg, ale może to się wydarzyć na wiosnę przyszłego roku.
Niestety na spotkaniu okazało się, że takich konkretnych planów nie ma na razie, jeśli chodzi o drogę 237.
Czy ja mogę dopytać, panie marszałku, o jedną rzecz? Korzystając z okazji, bo czy ma pan tam w tej swojej rozpisce jeszcze drogę 237 Czersk, Gostycyn, Mąkowarsko? I 237, gdyby był pan uprzejmy.
237?
Tak. Czersk, Mąkowarsko przez Gostycyn przechodzi.
Nie mam tej drogi.
Czyli na razie nic nie wiadomo na ten temat.
Znaczy, jeżeli nie wiadomo, to na pewno będzie robiona w standardzie tym, znaczy remontowana.
Mhm.
Zresztą wszystkie, to nie będzie poza tymi, które wymieniłem.
Mhm. Ale kiedy, nie wiadomo.
Proszę Państwa, będziemy sukcesywnie te drogi wypuszczać w ramach przetargu. Założyliśmy, że do 2025 roku zakończymy remonty na wszystkich drogach wojewódzkich.
Okej.
I takie mamy, taki jest ten plan.
Gostycyn, Maciej Bur, Krajna TV.